Z tej strony Igor, no i dzisiaj gramy sobie w Among Usa, trochę gierek. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak wczoraj. I czemu nie mogę dołączyć znowu do żadnej gry? <clears throat> O, dziękuję. Nikt nie ma mojego. Yes, I'm BTS Army. What? Co? Jest, tak, jestem armią BTS. No wiem, że BTS to jest taki zespół, nie? I love Blackpink and BTS. Blackpink is my god. <laughs> Hello, <laughs> cześć. Dzień dobry. Not. <laughs> Hi. Ale możesz zaczynać? Halo. Super. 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 Możesz zacząć grę. No, nie możesz, tak? Do widzenia. Sad boy. Smutny chłopiec, no ja chciałem dołączyć do smutnego chłopca, no. O, siema. <laughs> Jakiś Duda. No przecież to jest jakiś żart. No, no dawaj, dawaj, go, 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 go. Pięknie. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Crewmate. Czemu? Czemu wy mi to robicie? Among Us. Ja to nie prosiłem, naprawdę. Ja nic nie ustawiałem, no. Ja chcę być impostorem. Może dzisiaj trzy gierki zagramy. Okej, hello. Hop. O, cholipka. <laughs> Co to się stanęło? Okej, jakie macie podejrzenia? Red? Yes, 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 red. Red. Red to jest czerwony, jakby ktoś nie rozumiał. Wet, wet. Jaki wet? O co ci chodzi, to jest jakiś wet? Duda! Głosuj. Duda. Duda. Głosuj jak na wyborach. Możesz głosować, panie Duda. Black vote. No właśnie.
Możesz, proszę. Ojej! Oj, na czerwonego wszyscy. No to na pewno czerwony zabił. Jest. Impostor! Okej, ja chcę iść sobie do elektrikala, ale nie mogę iść. Super. Naprawdę super jesteś, gro. No nie no, różowy fejkuje. A nie, jednak nie. <laughs> Już miałem mówić, że fejkuje. Let's go. No Jezus Maria, musisz mnie zamykać z studentem? Nie, odsuń się. Okej. Coś się stało. Purple Vent, okej, okej. To chyba będzie szybka gierka. Purple, purple. Purple Vent, fioletowy wentował. Proszę. Jeśli nie fioletowy, to nie wiem, na kogo bym mógł głosować. Ale jak mówicie, że fioletowy vent, no to wentował. Ez? Jest impostorem! Ez? Łatwo, łatwo, łatwo. Dobra, idziemy do jeszcze innej gierki. Ja tylko proszę o impostora. O nic więcej nie proszę, naprawdę. Ja tylko chcę impostora. Impostor. Naprawdę. Tak, start, start. Hi, hi. Cześć, cześć. <laughs> Ba. Ba dołączył. Cześć, Ba. Hello, BA. A, czemu nie? Impostor. Ja chcę być w końcu impostorem, a ja biegam jak nie wiem. No, przecież żart. No jak wy tego nie robicie, no? Wy ogarniacie życie w ogóle? A ja biegam jakby nie wiem. Jakbym przytył. Ale to porównanie było? No nie idź za mną, typie. Dobra. No okej, tak szybko coś. O, green sus. I co green?
Blue. Sus. Blue sus. <laughs> Jak oszuję, no? No właśnie. Blue or black. A ja mówiłem o cy, aha, to miał być cyjan. Jeśli coś złego, myślę, że jestem sus. Lol. <laughs> Black. Nie jest impostorem. Czy ja mogę zrobić do shielda? Jak tak, to dzięki. Dyb, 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 dyb. Okej. Dzięki. No ja pierdzielę. Ja nie wytrzymam z tą grą. Do widzenia. Jeszcze następna gierka, dzisiaj są trzy. Ja chcę być impostorem. O tyle tylko proszę. Dobra, <laughs> wiem, pamiętam, no dopiero teraz mi się przypomniało, że miał być dzisiaj challenge, tylko English Challenge, ale będzie we wtorek. Ja przepraszam, albo jutro wrzucę. Zapomniałem o nim kompletnie, więc będziecie musieli jeszcze trochę poczekać. Ale chyba jutro to wrzucę, albo we wtorek. Więc jeszcze chwilę sobie poczekać. Bo kompletnie zapomniałem o English Challenge. Ha, o. Już mi lagowało grę. Pięknie. No mam coś w elektryka. A tylko mnie zabijesz, typie. <laughs> Już myślałam, że mnie zabija. Where? Naruto. Pink the Impostor. Co? Czemu to tak szybko się zakończyło? Ktoś tu cheatuje chyba. Mogę zrobić coś? Okej? Super. Wy wszyscy gdzieś idźcie, a ja sobie zrobię inspect something. Możecie mi nawet mówić, że jestem sus, ale mnie to nie interesuje. O, idę po coffee. Nie. Jak on mnie tak zabija? Jeszcze jedna gierka. No to jest ciepło po prostu. Chyba się nie będzie nawet montażu, bo mi się to nie opłaca, no.
Please, impostor, impostor, impostor. Nie byłem impostorem. No. Why? I don't know. Because. Nie wiem, co ja nawet gadam. Muszę się przygotować jeszcze do tego challenge'u. <laughs> Bo ja nawet nie wiem, co gadam. Electrical. A tylko mnie ktoś zabije, naprawdę. To ja uduszę na miejscu. Zaraz. Jak to się dzieje? Łatwo. Nie, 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 byczku, byczku. Byczku, był tam biały. Albo pink. I don't scan. I did scan. It's pink. Ja robiłem skana, to jest S? A nie, jednak nie. Dobra, ja kończę ten odcinek, bo już nie mam nerwów do tej gry. Następny odcinek już obiecuję, że będzie English Challenge, bo wypadło mi totalnie z głowy. A się z wami żegnam. Cześć!